Józio Kowalski ma trzy dychy na karku, ale coś się odjebało i profesor zabrał go do szkoły, gdzie młodzież gada jakimś powalonym slangiem i ma zostać upupiony. Dwóch uczniów pojedynkuje się na miny. Syfon versus Miętus. Miętus przegrywa, ale wkurwiony rzuca się na Syfona i cytując przez uszy. Po czym Syfon strzela gola samobójczego swojemu życiu, a Miętus ma twarz jak ten żul z filmu To jest możliwe.
To jest możliwe!
Józio idzie potem do młodziaków. To byli inżynierowie i na siłę starali się być nowocześni. Ale do takiego powalonego stopnia, że Zuta, czyli ich córka, jest zachęcana do puszczania się z pierwszym lepszym chłopakiem. Nasz bohater odjebał taką minbę, przez którą koniec końców inżynierom psycha siadła z tą ich nowoczesnością, bowiem znaleźli oni profesora w szafie, który niewątpliwie przyszedł na <clears throat> Wszyscy się biją, a Józio razem z Miętusem idą przez wiochę i podobnie jak na Galicji w osiemnastym wieku, chłopi na nich szczekają.
No to chodź, Adasiu.
Trafiają na dworek w Bolimowie, który po jakimś czasie Józio opuszcza ze swoją kuzynką Zosią. Idą za rękę. Koniec i bomba, a kto czytał ten trąba. Tak Witold Gombrowicz kończy ten utwór. Bąka nie wstrzymuj, bracie ten kanał subskrybuj. A tak kończę ten materiał ja. Koniec.